Nie jest trudno zostać świętym. To są słowa, które usłyszał w pewnej homilii nie Jan Paweł II, jakby mogło się wydawać, i to nie Jan Paweł II je wypowiedział, ale usłyszał je Jan Tyranowski. Człowiek, który odegra w czasie studiowania Karola Wojtyły bardzo wielką rolę. Natomiast zanim do tych słów dojdę, to chciałbym przytoczyć taki fragment listu, który Karol Wojtyła, jako wtedy wasz rówieśnik, człowiek, który ma lat 19, napisał do Mieczysława Kotlarczyka. Chciejmy posłuchać. Kochany Mieciu, otóż nade wszystko donoszę ci, że jestem bardzo mocno zajęty. Są ludzie, którzy teraz umierają z nudy. Ja to nie. Obłożyłem się książkami, obwarowałem sztuką i nauką. Pracuję. Czy uwierzysz, że mi nieomal brakuje czasu? Czytam, piszę, uczę się, myślę, modlę się i walczę w sobie. Czasem okropny odczuwam ucisk, przygnębienie, depresję, zło. Czasem jakobym świtu dopatrywał jutrzenki i jasności wielkiej. Napisałem dramat, ściślej poemat dramatyczny. I dalej Karol Wojtyła pisze o tym dramacie. Moi drodzy, to tak jak mówiłem, pisze wasz rówieśnik praktycznie, chłopak, który ma lat 19. I tutaj, kiedy chcę kilka słów skierować do was na temat studiowania Karola Wojtyły, to warto uświadomić sobie i przypomnieć kilka takich bardzo ważnych dat. Otóż studiowanie Karola Wojtyły to jest niezwykle dramatyczny czas. Chciałoby się nawet powiedzieć tragiczny, ponieważ to było tak, że w roku 1938 Karol Wojtyła zdaje egzamin dojrzałości w sposób niezwykle fascynujący, ale wtedy, warto przypomnieć, nie żyje już jego mama, zmarł wcześniej też jego brat. Karol Wojtyła też nigdy nie poznał swojej starszej siostry, Olgi, która zmarła tuż po swoich narodzinach. Jest tylko jego tato i on. I w związku z tym, kiedy rozpoczyna młody Karol Wojtyła studia, razem z ojcem przenoszą się do Krakowa. To jest rok 1938. Karol studiuje jeden rok, tak zupełnie normalnie, chciałoby się powiedzieć, na Uniwersytecie Jagiellońskim i później przychodzi dramat września 1939 roku, kiedy Jan Paweł II, późniejszy, no wtedy Karol Wojtyła, traci także swoją niepodległą ojczyznę.
Później, w lutym 1941 roku, umrze także jego ojciec, kiedy Karol Wojtyła będzie zajęty pracą robotnika. I to bardzo też nim no, tak wstrząśnie. I moi drodzy, no, można by powiedzieć więc, że młody student Karol Wojtyła no, stracił wszystko. Całą najbliższą rodzinę, niepodległą ojczyznę. Nie mógł też tak bardzo oficjalnie zajmować się kulturą narodową, ponieważ to w czasie okupacji było oczywiście zabronione. A jednocześnie to jest fascynujące. Tym bym chciał was jakoś no, też zachęcić do wysiłku, że młody Karol Wojtyła, który tak jak pisze w tym fragmencie, on przeżywa różne stany, przeżywa także jakieś, można powiedzieć, trudne chwile, niewątpliwie, nie poddaje się. Na pewno w tym niepoddawaniu się pomógł mu Jan Tyranowski. Człowiek, którego możemy określić jako mistyka, ponieważ tutaj bym też właśnie odniósł tutaj tę naszą konferencję do tego, co powiedział święty Jan Paweł II o studiowaniu już później jako papież, że to jest nie tylko czas kształtowania intelektu, ale także kształtowania naszego ducha. To po pierwsze. W pięknym, niezwykłym liście do artystów nasz patron, papież Polak, powiedział, że Pan Bóg stworzył człowieka do tego, by był twórcą. I każdy z nas, niezależnie od tego, jakie studia podejmuje, jakie studia kontynuuje, czy jakie studia skończy, bo może zmieni kierunek, no wiadomo, że to różnie później rozeznajemy, jest wezwany do tego, by być twórcą w tym najgłębszym tego słowa znaczeniu. I czas studiów to jest czas do takiego nabywania, niezwykle mocnego nabywania narzędzi do tego, by być jak najlepszym twórcą. I w to nabywanie narzędzi do tego, by być twórcą, wpisane jest, powiedziałbym nawet przede wszystkim to, byśmy przybliżyli się do Boga, bo On nas najlepiej tym twórcą nauczy być. Tutaj więc kilka takich konkretnych podpowiedzi. Tak jak Karol Wojtyła spotkał Jana Tyranowskiego, który tak po ludzku, można by powiedzieć, wielkiej kariery nie zrobił. Mógł być księgowym, to przed wojną był zawód taki no bardzo pożądany, On pozostał, zadowolił się tym, żeby być krawcem. To bardziej współgrało z jego temperamentem i z tym, że rzeczywiście wtedy mógł ze spokojem poświęcić się poznawaniu mistyki, dzieł rzeczywiście ludzi wybitnych, żyjących wiarą. I Jan Paweł II później powie też bardzo mądrze, że nie chodzi o to, by tylko zdobywać wiadomości o Bogu, ale chodzi o to, żeby żyć Bogiem. I to jest na pewno zadanie dla każdego z Was, właśnie szczególnie na czas studiów, tak mnie się wydaje, żeby żyć Bogiem. Ponieważ z jednej strony, kiedy zwykle tam przenosimy się do większych miast, jest dużo różnych zagrożeń. Można powiedzieć, łatwo gdzieś tam no, ten czas stracić po prostu na różne wydarzenia, jakieś zajęcia, które de facto będą nas no, na pewno nie rozwijać, tak mówiąc delikatnie. Natomiast warto tutaj być mądrym i rzeczywiście tak się zainteresować, w jakim środowisku, przy jakich zajęciach ja mogę się rozwijać, ja mogę wzrastać, ja mogę prawdziwie stawać się twórcą. W jakich środowiskach, w jakich miejscach ja będę poznawał Boga. Tak bardzo konkretnie zachęcam, żeby znaleźć sobie taki kościół, tak jak Jan Paweł II miał ten kościół na Dębnikach, do którego przychodził, prowadzony przez księży Salezjanów. No, ważne, żebyśmy znaleźli takie miejsce, w którym czujemy, że wzrastamy, a po drugie wspólnotę, w której wzrastamy. Myślę, że wiadomo, tutaj jest taką gotową propozycją ta wspólnota nasza, fundacyjna, dzieła Nowego Tysiąclecia. Ale też i może tak być, że inne środowiska też będą taką dobrą, można powiedzieć, podpowiedzią kolejną, żeby iść dalej, żeby iść w głąb. Moi drodzy, myślę, że tyle tych podpowiedzi związanych z Wojtyłą chciałbym Wam pozostawić na ten piękny czas. Zachęcam także, żeby właśnie postudiować o tym, jak Wojtyła studiował, jak Wojtyła żył. To będą też bardzo dobre wskazówki. Sam je nam pozostawił, choćby w takiej bardzo, myślę, przystępnej, dobrze napisanej, łatwo też chciałoby się powiedzieć książce Dar i Tajemnica. Choćby do tego zachęcam. I niech nam wszystkim i Pan Bóg błogosławi, i święty Jan Paweł II wyprasza to błogosławieństwo na ten czas i tego roku akademickiego tak bardzo przedziwnego, i na cały czas studiów.